Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry.
Właśnie dotarłam do miejsca, w którym chciałam być już od dłuższego czasu, widzieć przepiękne morze i cudowne klify, więc jestem teraz w tym miejscu, które planowałam od tyle miesięcy i wreszcie udało mi się tutaj przyjechać. Właśnie wybrałam się w podróż, jadę nad morze i jadę sama. Zdecydowałam, że chcę jechać sama, chcę jechać pociągiem, chcę zrobić wszystko sama. Um, I tak jakby wyjść ze swojej strefy komfortu, bo jak zawsze gdzieś jadę, to ja zawsze jadę z kimś, jedziemy w aucie, jest wygodnie, jest komfortowo. Um, mam na kogo zawsze liczyć, można by tak powiedzieć. A jadąc samemu, to jest się zdanym na siebie. I trzeba zbudować w sobie takie zaufanie i taką siłę, aby wyjść ze swojego, ze swojej strefy komfortu i żeby nauczyć się być tylko i wyłącznie ze sobą. I musiałam pokonać w sobie pewnego rodzaju właśnie schematy, takie, które mnie blokowały, bo podróż tą planowałam już od kilku miesięcy i za każdym razem coś wypadało, ale ja też tak jakby przesuwałam tą podróż w czasie.
Welcome aboard the Southern Service to Brighton. The next station is Haywards Heath.
Też tą podróż przesuwałam w czasie, bo myślałam, że, że o, będzie lepszy dzień, będzie lepsza pogoda i tak dalej, a teraz mam dzień wolny, więc jak wczoraj tak myślałam nad tym, jest dobra pogoda, mam dzień wolny i tak bardzo mi się nie chciało, to tym bardziej weszłam na stronę biletów, kupiłam bilet i jadę. I faktycznie mogłabym teraz siedzieć w swoim pokoju, w ciepełku, w komforcie, może jeszcze spać nawet, chociaż nie, już jest późno. Um, ale po co? Skoro mogę życie przeżywać na sto procent. I może to nie są jakieś takie szalone, dzikie wyprawy, jak niektórzy youtuberzy mają, że jadą gdzieś do jakiegoś Afganistanu i tam śpią w namiotach. Um, ale to będzie moja podróż, moje wyjście ze strefy komfortu i warto robić sobie takie mm, wyprawy, czy warto właśnie jakby wychodzić z tej strefy z tego względu, żeby budować siebie, żeby dobrze się czuć w swoim życiu, żeby budować zaufanie, że możesz więcej. No bo co się dzieje w strefie komfortu? Jeżeli czujesz się komfortowo, jeżeli jest ci dobrze, cieplutko i tak dalej, to czy się rozwijasz? Komfort odbiera ludziom Wolność. Wiele ludzi za komfort oddaje swoją wolność. I to jest smutne. Wychodzimy ze strefy komfortu, działamy i spełniamy marzenia. To jest moje motto. Czytam bardzo fajną książkę teraz, Bogaty albo biedny, po prostu różni mentalnie. Już ją czytałam sześć lat temu i teraz do niej powróciłam. Miałam ochotę przeczytać coś o finansach, o pieniądzach, ale bardziej tutaj jest pod kątem tego, co mamy w głowie, dlaczego niektórzy są bogaci, a dlaczego pomimo, że dają tyle energii, są ciągle biedni. Więc bardzo fajna książka, polecam.
Safe and Brighton. Requiring assistance.
Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new.
Teraz y, idę na klify, bo zobaczyć, podobno tutaj są przepiękne klify, więc muszę iść w tamtą stronę. Idę!
Blue is the sky, like the color of your eyes. Blue,
Mam tutaj ścieżynkę z pięknymi klifami, no ale po tej stronie mam jakieś takie magazyny, sklepy, więc <laughs> to nie to, co chciałam. I właśnie dotarło do miejsca, do którego chciałam dotrzeć. Tutaj mam morze, tu mam moją ścieżynkę i klify.
it's been like that from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fire.
Let's make footprints in the sand.
Jestem w tak przepięknym miejscu. Z jednej strony morze, z drugiej strony klify. Wow. Właśnie dochodzę do mojego celu. Jakie to jest miasteczko? Zapominam nazwę. Rottingdean.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in. You got the white knuckles holding on a tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive.
Jak widzicie, tam klify dalej się ciągną. A ja idę w tą stronę, czyli tak jak przyszłam. Czyli tam.
Round.
Trochę się bałam tego wyjazdu tutaj. No bo wiecie, tak sama gdzieś tam sobie chodzę. Ale to jest bezpieczne miejsce, więc jest tutaj dużo ludzi. Znaczy krążą tutaj takie pojedyncze osoby, no bo jest jednak środek tygodnia, jest październik, więc sezon turystyczny się też skończy, no i ludzie pracują o tej porze. Ale pojawiają się tutaj osoby. Jestem po prostu między miasteczkiem a miasteczkiem. I czemu mój umysł powodował, że się bałam? Czemu tworzył mi jakieś chore sytuacje? Naprawdę tworzył mi tak chore sytuacje i nic nie okazało się prawdą. Nic. Także strach jest po coś, żeby nam po prostu tam uzmysłowić, że są jakieś zagrożenia w życiu, ale nie powinien nas nigdy, nie powinien nas nigdy blokować przed spełnianiem swoich marzeń, przed życiem, tak wiecie, w pełni.
To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, Come alive. Breathe in, breathe out.
Właśnie się żegnam z Brighton. Wracam do Londynu. Do domu. Tylko gdzie? Gdzieś tam. <laughs> Także papa, Brighton jeszcze do ciebie przyjadę.
There was something strange about your voice, letting me know I had.